To jest nasz dom Tu razem wciąż poznajemy Zabaw wiele Dla nas wy A dla was my Najlepsi przyjaciele Możesz dziś Spełnić sny Się. Każdego dnia niech ta radość wiecznie trwa. To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele. Najlepsi przyjaciele: to my! Tosia i Tymek! Mamusia dziś wychodzi i zostawi nas pod opieką Tatusia. Chodźcie! Mycie samochodu. Bądźcie grzeczni, będziemy. Mm, już ja wiem, jak wy jesteście, tylko się nie pobrudźcie. Nie pobrudzimy pa. Pa, pa Kiedy zajmuje się nami tata, to oznacza tylko jedno. No, no. No, no. Час на родео Czas coś zjeść i posprzątać tu trochę. No dobra, to co sobie teraz przekąsimy? Kanapki? <laughs> tak! Tak! Twoje specjalne kanapki. Pomogę ci, <laughs> a ja posprzątam! Dzięki Tosiu. Tato, umyłeś porządnie rączki? Tak, Tymku, a ty? Tak! <laughs> no dobrze, od czego zaczynamy? Robienie kanapek z tatą to prawdziwa zabawa. Jedna krąka chleba. Dziękuję. Na początek. Dziękuję. A potem. Plaster pysznego sera. Hmm. Dobrze. Więcej chleba poproszę. A potem. Trochę pysznej sałaty. O! I specjalny składnik tatusia. Masło orzechowe. Hmm. Dobrze. Pycha. Dobrze to wygląda! No dobrze, i na koniec, jeszcze jedna kromka. A co robimy na koniec? Kroimy na trzy. Brawo! Tada, Tosiu! Tosiu, zrobiliśmy już specjalne kanapki taty, pycha, idę! Oh. Ser, masło orzechowe i sałata. Pycha. Pycha. Gotowi? Tak. Do startu. Mu. Mm. Mm. Dobra robota, kochani. Dziękujemy za kanapki. Co teraz będziemy robić? Skoro jest taki ładny dzień, to umyję samochód. Tak, tak. Możemy ci pomóc, tato? Nie. Słyszeliście przecież, mamusie, nie chcę, żebyście się pobrudzili. O, a możemy popatrzeć? Nie pobrudzimy się przecież od patrzenia. Właśnie. Prosimy, podwójnie, prosimy. Tata myje samochód mydlaną wodą, żeby był czysty. Mycie samochodu do frajda, ale patrzenie jak tata go myje już nie. Czy ci pomóc myć samochód? O nie, ja i tak już prawie skończyłem Tosiu! <grystanie> Zaraz ci oddam Nie, nie Tosiu, nie! Złapię cię, a potem tatę Nie, e, nie! Wystarczy już Tosiu, ja to wezmę o. No dobra, poddaję się Możecie mi pomóc Chyba wtedy mniej się pobrudzicie. Możecie wyczyścić koła. Super! Dzięki, tato! Dobrze. Proszę bardzo, tymku. Umyję to koło, tato. A ja umyję to koło. Dziękuję. Ale się pieni. Wszystko jest mokre. Tatusiu, chodź, Ale zawarty. zabawa. O, świetnie wam idzie. No dobrze. Potrzebuję teraz, żebyście nalali mi do tego wiaderka trochę czystej wody z płynem Dobrze Już idziemy Ja wleję trochę płynu, a ty odkręcisz kran Dobra Możesz odkręcać wodę Wcisnęliśmy trochę płynu do mycia Wystarczy Albo jeszcze troszkę Teraz wystarczy Tak Ło wow. Chodź Tymek Zanieśmy to tacie. A. O, dzień dobry panu. Dzień dobry. O, cześć bliźnięta. A co wy robicie? Pomagamy tacie myć samochód. Częściar z niego. Do widzenia panu. Proszę bardzo, tato. Dobrze. A teraz skończymy to mycie i wyczyścimy was, zanim wróci mama. Ach. Podoba mi się ta sztotka, tato. Mogę spróbować? Proszę. Nie, przykro mi. O. O! A! A teraz czas na odrobinę prawdziwej zabawy. Super! A. Tymek, masz pianę na całych włosach. Gotowi do startu? <śmiennie> <śmiennie> jeszcze raz, jeszcze raz. A. Dobrze Zostawaj Gotowi do, do startu? startu? M -u! M -u! <śmiennie> Cześć. Cześć. Dobrze się bawiliście? Tak, tak było, było ekstra. ekstra zabawy, mamo! I ubrudziliście się. Przepraszamy! <noise> Jesteście cali, mokrzy. Tak! <noise> Mamusia powiedziała nam, żebyśmy się przebrali w suche rzeczy. A wtedy przejedziemy się naszym czystym samochodem. Mówiła, że chce nam coś pokazać. Dokąd idziemy, mamusiu? Co chcesz nam pokazać? Chcę wam pokazać jeden dom, który jest na sprzedaż. Właśnie byłam go oglądać. Wtedy tatuś powiedział... Mamusia uważa, że, że to, będzie to będzie dla nas idealny, idealny dom do zamieszkania. Mamusia uważa, że to będzie dla nas idealny dom do zamieszkania. Czyli naprawdę przeprowadzamy się do nowego domu? Ja nie chcę. Lubię nasz dom. Nie martw się, Tymku. Może dom, który znalazłam, jest ładniejszy od tego, co powiecie na większy ogród. Hmm? <laughs> Albo na oddzielne pokoje. I będzie miał też swój podjazd do mycia samochodu. <śmiech> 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 o, nie! Pada deszcz, a ja dopiero co umyłem auto. <śmiech> <śmiech> oh. Nie szkodzi. Jedziemy zobaczyć nowy dom w deszczu Co, drużyną? Tak! Ta. Dobrze. <laughs> I to, powiedziała mamusia. Byłoby Byłby na, na tyle. tyle! Cześć! Macie dobrą pamięć! Pamiętacie, co nam się dzisiaj przydarzyło? To gra pamięciowa Tosi i tymka! Zagrajmy! Dzisiaj pomogliśmy tacie umyć samochód. Pamiętacie, jakiego był koloru? Był czerwony? Czy niebieski? Odpowiedź kryje się za tą chmurką. Spójrzcie, prawidłowa odpowiedź to niebieski. Zobaczcie. A. <śm> A teraz czas na odrobinę prawdziwej zabawy. Super! Ah. Tymek, masz pianę na całych włosach. Gotowi do startu? No! No! Ah. Jeszcze raz, jeszcze raz! Dobrze. Dawaj na to. Gotowi? Do, do, do startu! startu! Mu! Świetna gra! Było fantastycznie! Do zobaczenia! Bawmy się! W rolach głównych wystąpili Alicja Reszczyńska, Tomek Pionk, Małgorzata Musiała i Mateusz Deskiewicz. Piosenkę śpiewał Krzysztof Majda. Realizacja dźwięku Karolina Kinder. Kierownictwo produkcji Paweł Żwan. Realizacja wersji polskiej Studio Tercja Gdańsk dla Hipays Media International.